Dzisiaj taki troszeczkę inny odcinek, troszkę z ekonomią powiązany, z morskimi sprawami. Czyli krótko mówiąc, czego jesteśmy w stanie nauczyć się, moi drodzy, od piratów? W ekonomii oczywiście, przy zakładaniu firmy, przy tworzeniu interesów i tak dalej. No jeżeli sobie obejrzymy Piratów z Karaibów, to będziemy na pewno mieli taką sytuację, że możemy zobaczyć, jak działał sobie, moi drodzy, Jack Sparrow. Tak? Ja posłużę się takim jednym cytatem. Cytat yy, bardzo znany. I had rather be a pirate than join the Navy. To są takie bardzo fajne słowa. W dosłownym tłumaczeniu można by powiedzieć, moi drodzy, wolałbym być piratem, niż dołączyć do marynarki wojennej. I żeby było ciekawie, kto te słowa wypowiedział w historii. Te słowa wypowiedział Steve Jobs, który miał stworzyć Macintosha. Tak, taki pierwszy prawdziwie osobisty komputer Macintosha. Oczywiście piraci są bardzo fascynującą, moi drodzy, grupą. Dużo jest legend, dużo jest książek, dużo, moi drodzy, no jest ciekawostek z tego zakresu. Można, jeżeli pogrzebiemy w historii, to zobaczymy, że istnieje taki złoty wiek piractwa. To się tak, no czy może nie złoty wiek, ile bardziej złota era piractwa. Ta era trwała od tysiąc sześćset dziewięćdziesiątego roku do tysiąc siedemset dwudziestego, tysiąc siedemset dwudziestego piątego roku. I to był taki okres złotej ery piractwa. I teraz, moi drodzy, tak naprawdę, dlaczego Steve Jobs tak powiedział? No jeżeli będziemy się przechadzali po jakiejś takiej portowej dzielnicy, przykładowo w Londynie, w jakimś takim siedemnastym, osiemnastowiecznym Londynie, to na pewno w tych portach byśmy zobaczyli bandy zbirów, którzy gdzieś tam rabowali sobie, różne cuda wyczyniali, no ale przede wszystkim w tym porcie siedzieli i czekali, żeby ktoś wziął i ich zatrudnił na statek, żeby oni tam e, gdzieś mogli sobie dorobić. Nie ma tak naprawdę, oczywiście nie jest tajemnicą, że to był też bardzo łatwy łup dla takich rekruterów, do, którzy łapali ludzi do e, marynarki wojennej. No oczywiście marynarka wojenna to prestiż, sława, pieniądze, tak by można było sobie pomyśleć. No, nie tak do końca wtedy było, ponieważ wówczas w siedemnastym osiemnastym wieku to marynarz we flocie królewskiej dostawał, moi drodzy, dwadzieścia pięć funtów rocznie. A praca była naprawdę, moi drodzy, niewolnicza. Natomiast piraci? Piraci cieszyli się wolnością. Tak, to prawda.
Czy oni to robili, załóżmy, przez wzgląd na jakąś pracę niewolniczą, czy, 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 czy ten? No nie, na pewno zyski mieli większe. Na pewno im się bardziej opłacało w tych przypadkach, moi drodzy, brać pływać. No, nieczęsto też nadstawiali karku. To, co ja często powtarzam, że żywot pirata był bardzo krótki, ale żeby była ciekawa sprawa, moi drodzy, to jeden z piratów udało mu się uniknąć stryczka i on otworzył interes z rumem gdzieś tam sobie na Karaibach i ta firma prosperuje tak naprawdę do dziś, a ów pirat nazywał się Kapitan Morgan. Żeby było ciekawie, ale wróćmy do tego, czego możemy się nauczyć, moi drodzy, od piratów. Takich kilka zasad, pięć podstawowych zasad. Pierwsza zasada. W interesach, w ekonomii łam zasady. Ustalaj swoje zasady. Żyj jak chcesz. Moi drodzy, bardzo e, ciekawa sprawa, że e, ogólnie w ekonomii przyjęte są takie kwestie, e, że mm, ktoś, że istnieją pewne zasady ekonomii i coś jest pewną normą. Ale czasami warto łamać te zasady. Ja podam taki bardzo prosty przykład. Ja też sobie kiedyś prowadziłem firmę i ogólnie jest przyjęte, że, że, że robi się usługę, wystawia się rachunek, a potem jest to płacone. Często jest tak, że jest płacone albo niepłacone. Ktoś dochodzi w sądzie o te pieniądze. Mnie kiedyś jeden z szefów, u których pracowałem, nauczył jednej rzeczy. Ja nie będę szukał swoich pieniędzy w świecie. Nie będę. I on miał zasadę prostą. Albo ktoś wpłacał całość i usługa była wykonana, albo wpłacał zaliczkę i w momencie odbioru płacił resztę i koniec. Nie ma faktur gdzieś, gdzie potem człowiek będzie się o własne pieniądze dopominał, moi drodzy. To jest prosty przykład łamania, moi drodzy, <clears throat> yy, zasad. Wtedy ja przykładowo ustalałem swoje zasady. <clears throat> To jest bardzo ciekawa sprawa. Podobnie piraci robili. Yy, Ktoś mógł powiedzieć, panie, panie, ale tak to stracisz pan klientów. No, powiem uczciwie. Przez całą żywotność mojej firmy, przez parę dobrych lat, przynajmniej siedem lat, to może dwóch albo trzech klientów powiedziało, że nie. Ja powiedziałem, nie ma sprawy. Nie ma sprawy. Ale miałem swoje zasady. Być może zarobiłem troszkę mniej, ale miałem pewne pieniądze z tego tytułu. A nie była sytuacja, że ja się o własne pieniądze, moi drodzy, dopominałem. No może trochę człowiek się czuł jak pirat, bo mógł stracić rękę, stracić nogę, prawda? Ale, ale miał pewn- pewną kwestię jedną załatwioną. Druga zasada, którą mieli zawsze piraci. Znajdź swoją załogę. Tak jak wspomniałem wcześniej, mm, Piratami zostawali często zawodowi marynarze, dla których życie było jakąś... Na morzu życie było normal, normalnością. W tym, moi drodzy, erze, złotej erze piractwa to w sumie według danych statystycznych było około pięć tysięcy piratów. I moi drodzy, teraz jeżeli przeniesiemy to na płaszczyznę ekonomii. W dzisiejszej erze, w erze internetu, naprawdę można w internecie mieć dostęp do rzeszy ludzi. Do różnych ludzi. To jest ważne. Człowiek może sobie znaleźć, ma dojście, ma e, możliwości, żeby sobie ludzi znaleźć, z którymi będzie e, pracował. Co jest więcej, e, pojawia się dalej, moi drodzy, trzecia zasada w ekonomii. I ta sama zasada obowiązywała, moi drodzy, na e, statkach pirackich. Ta zasada mo- można by ją określić słowami w różnorodności siła. Zwróćcie uwagę na to, że na statkach pirackich jedną trzecią załogi stanowili ludzie czarni. Reszta, resztę biali. I jednoczył ich przede wszystkim jeden wspólny cel. To jest też bardzo ważna zasada, że w różnorodności siła. Bo jak na kogoś nie można było liczyć, to na innego się liczyło. Wiadomo, kto do czego był zdolny. I w ten sposób można było, moi drodzy, sobie bardzo dobrze funkcjonować. Jeśli... Mm, trzecia rzecz, czwarta w zasadzie zasada, to jest stwórz własną historię i pozwól, żeby inni w tą historię wierzyli. To jest czwarta taka ważna zasada, moi drodzy. Największą siłą piratów, moi drodzy, była historia. Najprostszy przykład jednego z piratów, Czarnobrody. Legendy krążą o gościu, który zawarł pakt z diabłem, o gościu, który nigdy nikogo y, y, tak naprawdę y, no był okrutnikiem jakimś, ten Czarnobrody. Natomiast z historii wiemy, jeżeli zaczniemy sięgać do kronik, że najprawdopodobniej Czarnobrody to nigdy nikogo w ogóle nie zabił. To jest ciekawa sprawa. A ludzie się go piekielnie bali, bo taka legenda o nim, moi drodzy, krążyła. Więc Czarnobrody potrafił wykreować swój wizerunek, moi drodzy. To jest bardzo ważna sprawa i bardzo ważna zasada w ekonomii. Stwórz własną historię i pozwól, aby inni w nią wierzyli. No i ostatnia sprawa, piąta zasada, tak trochę z angielskiego, make good trouble. Moi drodzy, e, to jest e, bardzo ciekawa sprawa. Czyli po prostu Musisz wiedzieć, człowieku, kiedy tak naprawdę wymsknąć się. Trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść. Jak śpiewał to Perfekt. Trzeba wiedzieć, kiedy ze sceny zejść niepokonanym. To jest bardzo ważna zasada w ekonomii. Czasami naprawdę nie warto za wszelką cenę się bić, bo można więcej stracić, niż to jest warte. Warto jest oddzielać emocje od interesów. Takich pięć podstawowych zasad, moi drodzy, w ekonomii. Krótko mówiąc, czego możemy nauczyć się w ekonomii od piratów, nawet oglądając Piratów z Karaibów. W ten sposób możecie inaczej te odcinki oglądać.